Paryż, siedziba Gestapo przy Avenue Foch. Trzej niemieccy oficerowie przesłuchują piękną kobietę. To jednak trochę dziwne przesłuchanie. Gdy wprowadzono ją do pokoju, cała trójka wstaje i czeka, aż ona usiądzie. Pytania zadawane są grzecznie i dotyczą historii jej życia. Kobieta dzień wcześniej została przywieziona do Paryża z wyspy Noirmoutier. Gestapo chciało ją umieścić w więzieniu, ale ona zdecydowanie poprosiła o nocleg w hotelu. Drugi dzień przesłuchań rozpoczął się zgoła inaczej. Nocne reflektory prosto w oczy, krzyki i wrzaski. Kobieta znosiła to przez jakiś czas, aż w końcu wstała i spokojnie oznajmiła, że nie jest przyzwyczajona do takiego traktowania, a oficerowie nie są chyba zwykłą bolszewicką hołotą. Są niemieckimi oficerami i ona w tej chwili zanotuje ich nazwiska i numery służbowe oraz niezwłocznie powiadomi ich przełożonych. Gestapowcy oniemieli z wrażenia. Żaden więzień nigdy się do nich tak nie zwracał. Od tej pory przesłuchania były prowadzone spokojnie i grzecznie. W końcu niemiecki pułkownik oznajmił, że jego zdaniem kobieta jest niewinna. Wręczono jej bilet na pociąg z Paryża. Kobieta spokojnie stwierdziła, że nie zamierza wracać pociągiem. Została na przesłuchanie przywieziona samochodem i samochodem chce wrócić. Tu niemiecki oficer miał powiedzieć: przepraszam pani hrabino, mój szofer odwiezie panią do domu. Kim była ta niezwykła kobieta? To Klementyna Mańkowska, polska arystokratka, w czasie wojny działająca jako tajny agent i szpieg. Współpracowała z polską organizacją wywiadowczą znaną pod nazwą Muszkieterzy. Nawiązała współpracę z Abwerą, ale nigdy nie zdradziła ojczyzny. Jej poświęcenie i pracę doceniały rządy Francji i Wielkiej Brytanii. Niestety w dużo mniejszym stopniu robiły to polskie władze. Klementyna Mańkowska z domu Czarnkowska-Golejewska pochodziła ze znanej arystokratycznej rodziny. Ród spokrewniony był między innymi z Sapiehami Potockimi oraz z rodami panującymi w ówczesnej Europie. Urodziła się w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym w Wysuczce w obwodzie tarnopolskim. Jej ojciec był drugim ordynatem w Wysuczce. Zginie później zamordowany przez Sowietów w Katyniu. Klementyna odebrała typowe wtedy dla arystokratów wychowanie, znała języki, umiała poruszać się po salonach arystokratycznej Europy. Przy tym robiła to w sposób, który z miejsca budził sympatię, podziw i sprawiał, że ludzie po prostu wierzyli jej i ufali. Te doświadczenia pomogą jej później. Do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego nic nie zapowiadało, że niedługo stanie się jedną z najlepszych agentek drugiej wojny światowej. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym Klementyna wyjeżdża do majątku siostry we Wrześni. Próbuje zapomnieć o osobistej tragedii, tragicznej śmierci narzeczonego.
Po jakimś czasie poznaje hrabiego Andrzeja Mańkowskiego, właściciela dóbr w Winnej Górze pod Poznaniem, prawnuczka słynnego polskiego generała Jana Henryka Dąbrowskiego. Generał Winną Górę otrzymał od samego Napoleona Bonaparte. Klementyna i Andrzej pobierają się w roku trzydziestym trzecim. Mają dwóch synów. Klementyna jest na tyle zaradna, że mąż powierza jej zarządzanie majątkiem, a sam kształci się na studiach prawniczych i ekonomicznych w Poznaniu. Jest wybitnym studentem, otrzymuje nawet nagrodę za swoją teorię monetaryzmu. W Winnej Górze małżonkowie prowadzą typowe arystokratyczne życie. Organizują i bywają na przyjęciach, poznają dyplomatów, ambasadorów oraz wiele innych prominentnych osób. Wojna zastaje ich w Winnej Górze. Andrzej jeszcze w sierpniu zostaje zmobilizowany i trafia do pułku w Gnieźnie. Klementyna razem z rodziną pozostaje w posiadłości. To był początek wojny. Nikt jeszcze wtedy nie przewidywał, jak bestialsko i okrutnie postępować będą Niemcy w czasie tej wojny. Poprzednia wojna toczyła się na polu walki, w okopach. Cywile dowiadywali się o niej z prasowych i radiowych przekazów. Ta obecna dotyczyć miała całych narodów. We wrześniu trzydziestego dziewiątego do Winnej Góry przyjechali oficerowie Wehrmachtu. Mańkowska przyjęła ich z wrodzoną sobie dumą i klasą. Ujęła ich swoim zachowaniem do tego stopnia, że pomimo rozkazów zajęli tylko jedno piętro i pozwolili Klementynie zostać we dworze. Ba, pomagają jej w poszukiwaniu męża Andrzeja. To też ciekawa historia. W czasie wrześniowej kampanii zostaje postrzelony przez polskich żołnierzy, gdy stanął w obronie ciężko rannego niemieckiego oficera wziętego do niewoli. Rzecz działa się w szpitalu polowym. Oficer okładany był kolbami przez grupę polskich żołnierzy pod dowództwem podporucznika. Mańkowski jako prawnik znał konwencję genewską z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego o traktowaniu więźniów wojennych. Wydał rozkaz zaprzestania bicia jeńca. Polski oficer trzykrotnie strzelił do Mańkowskiego. Dużo później rannego Andrzeja znalazł personel medyczny. Na początku października Klementyna dowiaduje się, że jej męża leczono w szpitalu polowym w Kutnie. Był w bardzo ciężkim stanie. Mańkowska natychmiast podejmuje decyzję o poszukiwaniu męża. Po kilku dniach z pomocą niemieckich oficerów stacjonujących w Winnej Górze odnajduje męża w szpitalu polowym w Chodakowie. W szpitalu przebywają polscy żołnierze i oficerowie. Klementyna szybko ustala, że każdego dnia niemiecki feldfebel zawozi do komendantury w Sochaczewie podania o zwolnienie do cywila. Do tej pory żaden oficer nie otrzymał takiej zgody. Po paru dniach wraca do szpitala. Podróżuje z dokumentami od niemieckiego kapitana z Wehrmachtu. W szpitalu w Chodakowie szybko zaprzyjaźnia się z feldfeblem, który dostarcza podania o zwolnienie ze szpitala.
Proponuje mu podwiezienie samochodem. W czasie podróży wręcza mu łapówkę w zamian za umieszczenie podań kilku oficerów wśród dokumentów zwykłych żołnierzy. Podstęp udaje się i wieczorem Klementyna wraca do Winnej Góry razem z mężem. Patrząc na późniejsze losy Mańkowskiej, wydaje się, że to był pierwszy test w jej karierze szpiega. Jeszcze nieświadomy, podjęty wyłącznie po to, by ratować męża, ale już pokazujący, jak wielkie możliwości i talenty drzemały w tej pięknej Polce. W grudniu trzydziestego dziewiątego Mańkowska przekonuje się, że arystokratyczne pochodzenie niewiele daje. Do Winnej Góry dociera gestapo. Rodzina zostaje aresztowana i wywieziona do obozu przejściowego w Środzie. Po tygodniu w bydlęcych wagonach wyruszą na wschód. Po trzech dniach podczas jednego z postojów, poznany jeszcze w obozie w Środzie niemiecki wartownik, pomaga im się ukryć w wagonie wracającym do Warszawy. Ucieczka udaje się. Rodzina Mańkowskich trafia najpierw do przyjaciółki Olgi Sławskiej, a później do mieszkania Teresy Łubieńskiej. Ten fakt zmieni życie Klementyny już na zawsze. Mieszkanie Łubieńskiej, mieszczące się przy ulicy szóstego sierpnia, blisko Placu Zbawiciela, nazywane Zbawieniem, to miejsce konspiracyjnych spotkań wielu polskich oficerów. Mańkowska spotyka tu pułkownika Tadeusza Komorowskiego-Bora, podpułkownika Klemensa Rudnickiego i wielu innych. Teresa Łubieńska to postać niezwykła. W jej mieszkaniu znajdowała się pierwsza siedziba muszkieterów. Łubieńska w organizacji pełni niemal wszystkie możliwe funkcje. Jest sekretarką, przechowuje tajne dokumenty i mundury wykorzystywane w sabotażu, dostarcza dokumenty zdobyte z niemieckich biur i grypsy z Pawiaka. W listopadzie czterdziestego drugiego roku zostaje aresztowana przez gestapo. Trafia na Pawiak. Torturowana nie wydaje nikogo. Zostaje wysłana do Auschwitz, a w sierpniu trafia do obozu koncentracyjnego w Ravensbrück. Cudem uratowana przez szwedzki i szwajcarski Czerwony Krzyż wyjeżdża do Szwecji, a później do Londynu. Jej życie kończy się tragicznie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym. Dla Klementyny Mańkowskiej decydujące o karierze szpiega było spotkanie ze Stefanem Witkowskim, szefem słynnej, chociaż owianej nawet do dziś tajemnicą, organizacji muszkieterów. Kim był Stefan Witkowski? To inżynier, wybitny wynalazca, z przeszłością jeszcze w polskiej organizacji wojskowej. Uczestnik wojny polsko-bolszewickiej.
Po ukończeniu Politechniki Warszawskiej w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym przenosi się do Genewy. Zakłada firmę Stewit. Pracuje nad rozwojem uniwersalnego silnika napędzanego każdym rodzajem paliwa. Fundusze na badania otrzymuje od polskiego wojska. Podejrzewany o nawiązanie kontaktów z wywiadem brytyjskim, co może wyjaśniać jego późniejsze decyzje już jako szefa muszkieterów. Kampanię wrześniową kończy u boku generała Kleeberga. Może już wtedy pojawia się pomysł utworzenia tajnej organizacji walczącej z okupantem niemieckim. Witkowski nie jest nowicjuszem w pracy wywiadowczej. Współpracował z oddziałem drugim Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, czyli słynną Dwójką. Między innymi jeszcze przed rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym dostarczał informacji na temat sił pancernych i lotniczych Niemiec. Formalnie muszkieterzy powstają w listopadzie trzydziestego dziewiątego. Początkowo skupiali się na pomocy żołnierzom uciekającym z niewoli. To muszkieterzy dostarczają dokumenty generałowi Stefanowi Grot-Roweckiemu umożliwiające wyjście mu ze szpitala w Krakowie. Organizacja rozwija się. Ma przede wszystkim charakter wywiadowczy. Dzieliła się na wiele wydziałów: wywiadu wojskowego, techniki sabotażu, finansów, podrabiania dokumentów. Muszkieterzy podlegali bezpośrednio wywiadowi brytyjskiemu. Pracowała dla nich słynna Krystyna Skarbek. Obok Warszawy prężnie działał ośrodek w Budapeszcie. Muszkieterzy posiadali głęboko zakonspirowane siatki w Niemczech i w innych krajach Europy. Sam Witkowski często wizytował niemieckie ośrodki w przebraniu wysokiego oficera S S barona Augusta von Tierbacha. Pod koniec roku tysiąc dziewięćset czterdziestego na zlecenie Związku Walki Zbrojnej Witkowski nawiązuje kontakt z niemieckim wywiadem wojskowym. Chodzi o współpracę przeciwko Rosjanom, którzy zajmują tereny wschodniej Polski po siedemnastego września. Informacje te przekazywane są do Londynu. Witkowski w działaniach muszkieterów dąży do zachowania konspiracyjnej i wywiadowczej samodzielności. Chce prowadzić grę z obcymi wywiadami na swoich warunkach. Te aspiracje nie podobają się innym organizacjom podziemnym, głównie Związkowi Walki Zbrojnej. Witkowski nie chce się im podporządkować, chociaż współpracuje z Z W Z-em. Nie podobają się także samodzielne próby nawiązania kontaktów z wywiadem niemieckim w celu działania przeciw Rosji. Słynna sprawa wysłania do przebywającego w Rosji generała Andersa czterech wysłanników. Ponoć mieli namawiać go do przejścia na stronę Niemców i walkę przeciw Rosji.
Związek Walki Zbrojnej cały czas próbował wchłonąć muszkieterów. W połowie roku czterdziestego pierwszego Witkowski w końcu zgadza się i podpisuje umowę scaleniową, ale jednocześnie nie zgadza się na przekazanie swoich agentów głębokiego wywiadu. Konflikt z dowództwem Związku Walki Zbrojnej, a później A K, narasta. W roku czterdziestym drugim z rozkazu komendanta głównego A K generała Grota-Roweckiego Witkowski trafia przed Wojskowy Sąd Specjalny w składzie pułkownik Tadeusz Bór-Komorowski, pułkownik Kazimierz Pluta-Czachowski i pułkownik Jan Rzepecki. Zapada wyrok, kara śmierci za współpracę z okupantem. Wyrok został wykonany osiemnastego września przez grupę egzekucyjną A K przebraną w mundury niemieckiej żandarmerii. Ten wyrok do dziś budzi wiele sporów i kontrowersji. Po wojnie przez lata obowiązywała negatywna narracja dotycząca Witkowskiego i muszkieterów. Mówiono o nich jako o zdrajcach i kolaborantach współpracujących z Niemcami i Sowietami. Dziś ta ocena zmienia się. Informacje zdobywane przez muszkieterów były niezwykle cenne. Ich kontakty z wrogami, Niemcami i Rosją miały na celu tylko jedno – służyć ojczyźnie. Zdaniem wielu badaczy historii organizacji wyrok wydany na Witkowskiego nie miał żadnych poważnych podstaw. Nie był zatwierdzony przez władze w Londynie. Informacja o wykonaniu wyroku dotarła tam pół roku później. Pierwotna wersja mówiła, że Witkowskiego zlikwidowali Niemcy, zamachowcy byli bowiem ubrani w mundury niemieckie. Osobiste ambicje Witkowskiego, niechęć do współpracy i podporządkowania się mogły irytować innych przywódców polskiego podziemia, ale łatka zdrajcy i kolaboranta zdecydowanie tu nie pasuje. Inna perspektywa na nawet najistotniejsze sprawy, nawet w tak dramatycznym okresie dziejowym, to jeszcze nie zdrada. Mańkowska szybko zostaje wciągnięta w wir pracy konspiracyjnej. Jak pisze w swoich wspomnieniach, pomógł jej w tym przypadek. W mieszkaniu Lubieńskiej odnajduje ją oficer niemiecki, który kwaterował w posiadłości Mańkowskich w Winnej Górze. Klementynie udaje się od niego uzyskać cenne informacje dotyczące operacji Fall Gelb, ataku na Francję, Holandię, Belgię i Luksemburg. Witkowski docenia to osiągnięcie i przyjmuje Mańkowską do organizacji. Początkowo wykonuje zadania łączniczki, przenosi dokumenty, odbiera meldunki. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym Witkowski proponuje Klementynie wyjazd do Francji wraz z całą rodziną. Mąż Andrzej mógłby wstąpić do armii polskiej we Francji. Ona musi postarać się o ulokowanie w Normandii lub Bretanii. Witkowski, Stefit trafnie przewidywał, że Niemcy wkrótce zaatakują Francję.
Potrzebna będzie wtedy łączność na linii Polska, Francja, Anglia na wypadek klęski Francuzów. Hrabina Mańkowska trafia na wyspę Noirmoutier. Miejsce nieprzypadkowe, ponieważ to tu mieści się największa baza ubotów na Atlantyku. Tu też remontowane są niemieckie okręty podwodne. Klementyna zostaje zatrudniona jako tłumaczka w niemieckiej komendanturze. Jej bezpośrednim przełożonym był oficer S S, odpowiedzialny za bezpieczeństwo całej zachodniej linii brzegowej we Francji. Towarzyszy niemieckim wojskowym podczas inspekcji baz. Okazji do zdobycia informacji ma więc bardzo dużo. Zapamiętuje to, co widziała. Później robi szkice na serwetkach. Są to bardzo dobrze robione szkice z wiernie oddanymi szczegółami. Dzięki tym informacjom Brytyjczycy organizują słynną operację Chariot, znaną także pod nazwą Raid na Saint-Nazaire. Brytyjski niszczyciel Campbelltown z ładunkami wybuchowymi wpływa do portu. Większość infrastruktury zostaje zniszczona, a sam port zablokowany na kolejne pięć lat. Do ważniejszych sukcesów Mańkowskiej należy zdobycie dokumentu z pieczątką samego O K W, naczelnego dowództwa Wehrmachtu. W recepcji hotelu pomaga dwóm niemieckim oficerom w dokonaniu rezerwacji. Ci w ramach podziękowania za pomoc zapraszają ją na kolację. Przedstawia się jako polska uchodźczyni pracująca dla Niemców. Jest tu z dziećmi, ale nie czuje się bezpieczna. Zauroczeni hrabiną Niemcy wystawiają jej list polecający z oryginalną pieczątką O K W. To bezcenna zdobycz dla Witkowskiego, ułatwia fałszowanie dokumentów, w które wyposażeni są agenci podróżujący po Europie. Mańkowska utrzymuje kontakty z niemieckimi oficerami, także z tymi poznanymi jeszcze we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Podczas pobytu w Berlinie u pracownika Ministerstwa Spraw Zagranicznych widzi pierwsze plany utworzenia obozu w Treblince. Dzieje się to na pół roku przed osławioną konferencją w Wannsee, na której zapada decyzja o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej, czyli niemieckich planach masowego mordowania ludzi. Ponieważ był to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy, więc prawdopodobnie widziała plany utworzenia obozu pracy w Treblince. Obóz zagłady powstał tam w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim. Gestapo aresztuje Klementynę Mańkowską dwukrotnie. Jest przewożona do Paryża. Za każdym razem zaskakuje Niemców swoją postawą. Zachowuje się jak prawdziwa hrabina. Przed przesłuchaniem żąda porządnego śniadania, pojawia się nawet kieliszek dobrego francuskiego wina.
W czasie przesłuchań odpowiada spokojnie, ale stanowczo. Okazuje się, że zarzuty dotyczą pomocy Polakom we Francji. Opanowanie i spokój Klementyny odnoszą skutek. Zarzuty oddalono, a hrabina wymusza na Niemcach, aby ci odwieźli ją na wyspę Noirmoutier samochodem, gdyż ona nie ma zamiaru odbywać męczącej podróży pociągiem. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym Mańkowska staje przed swoim najważniejszym zadaniem wywiadowczym. W pociągu poznaje niemieckiego oficera wywiadu. To nie jest spotkanie przypadkowe. Niemcy od jakiegoś czasu obserwują Mańkowską, są przekonani o jej proniemieckiej postawie, tak oceniają jej pracę na Noirmoutier. Niedługo potem Mańkowska otrzymuje propozycję współpracy z Abwehrą. Ma zyskać zaufanie Brytyjczyków. W zamian Niemcy oferują jej zwrot posiadłości w Winnej Górze. Stefan Witkowski nie może przepuścić takiej okazji. I tak Klementyna Mańkowska staje się podwójnym agentem. Rozpoczyna szkolenie. Zostaje przeniesiona z Francji do Berlina, do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Uczy się działania maszyny szyfrującej, poznaje tajne kody i strukturę siatki agenturalnej w Wielkiej Brytanii. Druga część szkolenia odbywa się w Tours, skąd jako włoska hrabina dotrze na wyspy. I właśnie w Tours dochodzi do niezwykłego spotkania. Wizytę składa jej komandor von Bonin. Mańkowska dowiaduje się, że jej zadanie w Anglii polegać ma zupełnie na czymś innym. Zamiast klasycznych czynności wywiadowczych, których uczyła się przez całe szkolenie, ma przekazać Brytyjczykom informację, że w Wehrmachcie istnieje mocna antyhitlerowska opozycja gotowa do współpracy z Anglikami. Według opublikowanych wspomnień Mańkowskiej, komandor von Bonin nazwał Hitlera szaleńcem, który prowadzi naród niemiecki do katastrofy. Przed wyruszeniem do Anglii Klementyna raz jeszcze jedzie do Polski, gdzie po raz ostatni spotyka się z Witkowskim. Odbiera od niego ostatnie wskazówki i po długiej podróży dociera do Anglii. Służby brytyjskie są już powiadomione o całej sprawie, prawdopodobnie przez samego Witkowskiego. Mańkowska zostaje natychmiast zatrzymana. Skierowano ją do słynnej Royal Victoria Patriotic School, gdzie M I sześć przesłuchiwało szpiegów wysłanych na teren Wielkiej Brytanii. Mańkowska przesłuchiwana jest przez kapitana Malcolma Scotta, znającego doskonale język polski, chociaż to właściwie nie przesłuchania, a rozmowa. Mańkowska nie ma nic do ukrycia i ze szczegółami opowiada o szkoleniu i zadaniach, jakie miała wykonać. Podczas jednego z takich spotkań, na zdjęciu pokazanym przez kapitana Scotta, rozpoznaje komandora von Bonina. Jej zdumienie jest ogromne, gdy dowiaduje się, że Bonin to nie kto inny jak admirał Wilhelm Canaris, szef Abwehry. Mańkowska doświadcza także efektów konfliktu pomiędzy muszkieterami i Witkowskim a dowództwem A K.
We wspomnieniach pisze, że kapitan Scott ostrzegał ją i informował, że dla polskich władz w Londynie jest niemieckim szpiegiem i że jest tu niemile widziana. Podobne ostrzeżenie przekazał jej generał Sosnkowski oraz Krystyna Skarbek i Teresa Łubieńska, dwie agentki muszkieterów, które także dotarły do Londynu. Obie zresztą już po wojnie zostają zamordowane w do dziś niewyjaśnionych okolicznościach. Razem z mężem i dziećmi Klementyna wyjeżdża do Szkocji. Tam pracuje do końca wojny. Kiedy okazuje się, że powrót do Winnej Góry jest niemożliwy, a szpital, w którym pracowała Mańkowska, zostaje zamknięty, cała rodzina przenosi się do Konga, gdzie przybywają prawie dziewiętnaście lat. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim Mańkowska jeszcze raz przekonuje się, że przynależność i ofiarna działalność w muszkieterach przynosi jej więcej kłopotów niż korzyści. W czasie pobytu w Londynie zostaje odznaczona Srebrnym Krzyżem Zasługi z Mieczami za działalność w czasie wojny. Odznaczenie wręcza jej generał Bór Komorowski, który jednocześnie przyznaje, że wcześniej osobiście zablokował przyznanie jej brytyjskiego, znacznie cenniejszego Krzyża Świętego Jerzego. Powodem była przynależność do muszkieterów. Rodzina Mańkowskich w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym przenosi się do Francji. Władze w Noirmoutier przekazują jej majątek ziemski wraz z domem. To podziękowania dla Klementyny za to, co robiła dla mieszkańców miasteczka w czasie pracy jako tłumaczka. Pomagała w kontaktach z władzami niemieckimi, uratowała wiele osób przed aresztowaniami. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym prezydent Francji Jacques Chirac nadał jej order zasługi, a rok później niemiecki prezydent Roman Herzog odznaczył ją Federalnym Krzyżem Zasługi pierwszej klasy. Klementyna Mańkowska umiera czwartego stycznia dwa tysiące trzeciego roku w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat.